Normalni ludzie na majówkę wygrzewają tyłki albo oglądają seriale przed telewizorem. A nam się zachciało przygody. Idziemy na sześciotysięcznik. Gdzieś tam za mną jest. 6088 metrów, Huayna Potosi. Dojechaliśmy do base campa. Zjedliśmy obiadek. Dzisiaj mamy dzień aklimatyzacji i trochę treningu.
Nieźle, ale brakuje powietrza.
Tam wchodzimy na szczyt. Dotarliśmy pod lodowiec na wysokości 4900. Zakładamy raki, rękawiczki i ciśniemy na trening pod górę.
Pierwszy trening z panem trenerem.
Dokładnie.
Tak, ale będziemy mieli nagrywkę z dwóch stron. <laughs>
Haha.
No pięknie.
Dawaj. Czeka noga, noga.
I backflip.
Nie jest to jakieś super trudne, ale też nie jest super łatwe.
Trenujemy ostro, a widoczki nie słabe. Następna ściana.
Jeszcze dwa kroki. Jak było?
No nie spodziewałem się, że aż tak fajnie będzie. Ja chcę jeszcze raz na te ścianki wchodzić.
Ania, ty widzę, że to troszkę zmęczona.
Daję radę, zobacz, jest jeszcze uśmiech. Nie no, dobre tempo było.
Nawet się nie zasypałaś tak strasznie.
Ta, ja nawet raz nie słyszałem, żeby jęczały dziewczyny, także jest okej.
Oskar bez łapania.
I tym sposobem wróciliśmy do base campu. Wysokość 4800. Idziemy coś zjeść w kimono i rano ruszamy dalej, nie? Widzimy się jutro.
Siema. Kolejny dzień przed nami. W nocy była masakra. Strasznie mnie dopadła choroba wysokościowa. Zresztą troszkę lepiej. Zjedliśmy śniadanie, obiad, jest godzina 12. I się zbieramy, idziemy do wysokiego obozu, żeby tam zostać, przygotować się, przepakować na atak szczytowy i jeszcze trochę odpocząć przed tym.
Zmęczenie. Jak zwykle nie możemy złapać oddechu. 20 kilo na plecach. Idzie się naprawdę ciężko.
Jesteśmy już jakoś na 5000. Jest zadyszka. O dziwo jest mega ciepło. Tam jest ten lodowiec, po którym wczoraj się wspinaliśmy. A my chyba tam idziemy przez te góry. Z drugiej strony na ten lodowiec, tam jest ten wysoki obóz. Szczerze, z tą chorobą wysokościową to w nocy było gorzej niż teraz. Nie wiem, czy to tabletki, czy to liście koki, które ciągle żujemy. Są obrzydliwe, smakują jak mokry pies.
Dawaj!
Ojej.
20 kilo na plecach robi swoje, nie?
Idź ty. Jak to zdejmę, to chyba odfrunę.
Doszliśmy do obozu. Słońce zachodzi, zostaliśmy nakarmieni, zjedliśmy kolacyjkę. Przydzielili nam przewodnika. Jest jeden przewodnik na dwie osoby. Jesteśmy w trójkach związani liną. Będziemy się starać trzymać grupą, szczególnie z Pawłem i z Gosią. Jest teraz koło 18. Jak widzicie, robi się ciemno. O 24 pobudka. Ubieramy się, jemy i o 1 wychodzimy. Pełne gacie strachu.
Musimy dać radę, nie ma innej opcji.
Tymczasem widok jest super. No ciekawe, jak to będzie pod górę, bo pierwsze pół godziny idziemy po tej skale. Później wchodzimy na lodowiec i nie można się zatrzymywać, kiedy się chce, tylko w wyznaczonych miejscach, bo jest niebezpiecznie. No i idziemy na górze, będzie grań z jednej strony 200 metrów przepaści w dół, w drugą stronę 1000 metrów przepaści w dół.
Kilometr, tak.
Dokładnie, także mamy zakaz robienia fotek, bo będziemy musieli się skupić totalnie na drodze. A szkoda. Orzeł.
Się zimno robi.
No.
Ząbki chcesz umyć?
Tak, chcę ząbki umyć i idziemy spać. Jest prawie pierwsza. Ubraliśmy się po kanapeczce, nikt prawie nie spał. Ekipa jak nastroje.
Jakoś tak, niepewnie. Przed nami kilometr w górę. Dotarliśmy do lodowca, zakładamy grampony. I tak będziemy szli dalej. Generalnie brakuje powietrza cały czas. Idziemy sobie po takim śniegu, przywiązani linami. Ostatni stop przed pionową ścianą. Tak sobie idziemy. Szczelinki. O! O kurwa. Nie. O. Ja pierdolę. Ach. Idę. Powoli. Doszliśmy na 6000 i niestety Kizi odmarzły nogi. Musi wracać. Już jesteśmy prawie na samym szczycie. Ale od dawna już Gosia nie czuje nóg.
Przerąbane. Przepaść z prawej, przepaść z lewej. 20 cm grani. Masakra, już na czworaka idę. Szczyt już widać. 50 metrów zostało, Ania. Damy radę. Wow. Wow. Mamo, przepraszam. Naprawdę, mamo, przepraszam. Nie sądziłem, że będzie taki hardcore.
Piękny wschód. Ostatnia prosta. I taka przepaść kilometrowa.
Ja pierdolę. 10 centymetrów. It's so close! Udało się!
Tak,
Paweł! Udało się!
Nie żyje.
Uuu.
Bro, thank you. Thank you. Thanks so much.
Nice one.
You guys are the best.
You did it!
Yeah.
Wow.
Look at this view. Look at
Proszę machać ciupagami, to się kameruje.
Zdobyte! 6088 metrów.
6088 zdobyte. Patrzcie, jak to wygląda.
This is the front, this is Lago Titicaca.
Lago Titicaca?
Yes.
That one?
No, no, no more.
No, more. Ah, that one. Oh, grande.
Muy grande lago.
Oh, muy.
This is the mountain. This is Illimani.
Ah, Illimani.
This is the left, this is Mururata.
Aha. Aha.
The long Amazon. Amazon.
Aha.
Okay. This is Lago Muyuni. This is La Paz, El Alto.
Aha.
This is Cordillera Real.
Cordillera Real.
Real, Real.
Hermoso.
Yeah, okay, guys. This is the Laki, this is Lago Muni.
Aha.
Czyste szaleństwo.
Nie ma. O. Jak tam ekipa? Przed nami Illimani. Po drodze do obozu spotkaliśmy Kizię. Uwaga. Odmroziła se palce i nie zeszła nawet do obozu, tylko se siedziała tu na śniegu. Taka jest mistrzyni. Już końcówka. Zaraz zupka. O. O. I tam jak ładnie. Tam też. Proszę, jakie uśmiechy. Chyba w ogóle nie zmęczeni. A pan zmęczony. Po 3 dniach hardcore'u w czystej postaci wróciliśmy do obozu i wracamy do La Paz. Wysoka piątka. Oh. Zapraszam po wysoką piątkę. Udało się.
Mam jedną rozparkaną rękę, sorry.
A.
<laughs>
<laughs>